Nos mnie swędzi. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na taki vlogowy film, bo powiem Wam, że zaczęłam się z tego w ogóle śmiać, że wczoraj wieczorem, już było naprawdę dosyć późno, i mówię, nie, upiekę sobie ciasto marchewkowe. Ja wiem, ja jestem maniaczka ciasta marchewkowego, naprawdę bardzo je lubię. Jest to jedno z moich najbardziej takich ulubionych ciast. I powiem Wam, że on jest tak łatwy do zrobienia, to ciasto jest tak łatwe do zrobienia, że ja po prostu dlatego je lubię, bo lubię smak tego ciasta, no i przede wszystkim to, że prawie nic nie trzeba robić, żeby mieć piękne ciasto. I tak sobie zrobiłam wieczorem wczoraj ciasto, ale dzisiaj doszłam do wniosku, że tym razem wezmę sobie, zrobię krem jeszcze na to ciasto marchewkowe. Powiem Wam, że bardzo często robię tak, że takie ciasto biorę sobie albo na 4 części, albo na połówki kroję i jedną część sobie zamrażam, żeby już, wiecie, no nie za jednym zamachem zjadać albo, wiecie, w jakimś okresie czasu, żeby nie jeść całego ciasta. Zwłaszcza jak nie mam gości, a piekę głównie dla siebie. To wtedy naprawdę lubię sobie zamrozić. Świetnie się mrozi, więc nie ma z tym problemu. A powiem Wam, że później jak tak chodzicie po domu i sobie myślicie, ale bym zjadła kawałek ciasta, coś mi się słodkiego chce. I nagle mam w zamrażarce. I to jest tak, słuchajcie, we mnie budzi się taka radość, że ja bardzo to lubię. Lubię też mieć w zamrażarce ostatnio wiśnie bez pestek zamrożone, albo jak mroziłam, dostałam węgierkę, śliwkę węgierkę i również zamroziłam. I też uwielbiam, właśnie jak chce mi się coś słodkiego, to wtedy lubię sobie wyjąć właśnie te mrożone owoce i sobie podjadać, bo naprawdę wtedy mi bardzo smakują, bo są i zimne, i wiecie, wszystko mi zastępują. I na pewno są zdrowsze niż ciasto, ale czasami też się chce ciasta, więc ja lubię, lubię, lubię. A jestem w ogóle, ciasto marchewkowe to dla mnie od razu mi ślinianki zaczynają pracować. Nie wiem, jakoś tak mi bardzo przypadło do gustu. No i dzisiaj będę chciała zrobić krem. To nie będzie nic nadzwyczajnego, ale zrobię krem i prawdopodobnie wezmę Sobie przetnę to ciasto i zacznę robić. No dobra, idę po krem, idę po serek mascarpone i idę po śmietankę. Powiem Wam, że taka śmietanka to akurat chyba połowę. Śmietanka, żeby zrobić dobry krem, musi być bardzo dobrze schłodzona, żeby nam się dobrze ubiła. Więc dzisiaj będziemy ubijać śmietankę, będę robiła krem. I co? Jeżeli lubicie tego typu filmy, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Dobra, sobie to wezmę. No to co? To zaczynamy. Robienie kremu jest bardzo proste, więc filozofii nie będzie. Ja ten film traktuję bardziej jako spotkanie z Wami, takie luźne, takie wiecie, takie bardzo przyjacielskie spotkanie. Wzięłam sobie dwie miski, bo wezmę sobie tutaj na śmietanę może, albo tutaj zrobię śmietankę, ubiję, sobie otworzę. Ja mam 30 i tu jest pół litra, 500 ml, także gdzieś 250 ml dam połowę na oko. <laughs> No tak jeszcze trochę. Tak gdzieś, żeby było połowę, mniej więcej 250 ml. I teraz będę ubijała tę śmietanę. Pamiętajcie, że śmietanę dla starych gospodyń to one to wiedzą, ale młodzi ludzie bardzo często nie wiedzą, że to trzeba uważać, żeby za dużo nie kręcić, za długo, bo wtedy będziecie mieli zamiast bitej śmietany masełko. Także zaczynam ubijać. Śmietanę mam ubitą i teraz sobie wezmę do drugiej miski mascarpone. Wiecie co, ja kiedyś się śmiałam, bo robiłam jakiś film i ja cały czas, to jeden z pierwszych moich filmów i śmiałam się, bo cały czas mówiłam mascarpone, mascarpone i z uporem maniaka cały czas tak mówiłam. Dlatego ja się śmieję, że czasami, wiecie, człowiek popełnia błędy i to takie elementarne, naprawdę, że potem dopiero jak siebie na filmie usłyszę, to za łeb się łapie, jak zaczynam mówić. Ja sobie teraz do tej miski dam serek.
Och, to jest dopiero tłuszcz. Ale kiedyś, teraz to te kremy się robi na serku, tym mascarpone, a kiedyś, pamiętacie, na maśle. I ja mam na przykład ten tort bezowy z kremem cytrynowym i zawsze lubię go robić właśnie na maśle. To jest jedyny krem, który robię na maśle, ale on jakoś mi się tak sprawdza. Jak nie wiecie, nie pamiętacie, to gdzieś Wam podlinkuję ten film, bo on jest naprawdę bardzo dobry, ten krem z gotowanych cytryn, pyszny. Dobra, ja sobie troszeczkę rozprowadzę teraz ten serek. O, dobra, do tego serka dodam co? Cukier. Mam trochę tego cukru pudru, ale myślę, że starczy, bo to tak dwie łyżki, zaraz zobaczę, ile tu jest. O, takie dwie łyżki cukru pudru. Oj, nawet więcej nie trzeba. Myślę, że więcej, no może takie, no takie 2,5. <laughs> Ale wiecie co, ja już Wam powiem tak, jak ja już jem krem, jem ciasto, to staram się trochę mniej tego cukru, ale nie oszukujmy się tak do końca. Dobrze, i wiecie co jeszcze? Ja mam cytrynę już umytą i troszeczkę zetrę do kremu skórki cytrynowej, żeby trochę zaromatyzować ten krem. Bardzo lubię ten kontrast takiego słodkiego ciasta marchewkowego właśnie z kremem takim, wiecie, takim cytrynowym. Krem cytrynowy dla mnie, w ogóle cytryna, to jest coś takiego, co dla mnie dodaje bardzo dużo takiej świeżości. Ale dodam też troszeczkę wanilii, ekstraktu prawdziwej wanilii, ale tylko trochę, bo dla mnie, wiecie, ta cytryna, zaraz jeszcze sok dodam, słuchajcie, to dodaje takiego właśnie tej świeżości, a odrobina wanilii, nie za dużo, zaokrągla ten smak taki, więc troszeczkę dodam prawdziwego ekstraktu wanilii z Madagaskaru, wanilia. I teraz wezmę jeszcze troszeczkę, dodam soku z cytryny. Posprzątajmy tu od razu sobie, bo słuchajcie, ja jak mam nieposprzątane, to zaraz nie wiem, co mam robić. To się czuję od razu niekomfortowo. No i co? I tak wezmę z pół cytryny, a co? Zobaczę. Zobaczę, może nie dam cały sok, ale jednak ojeny, aż mi ślinianki pracują. Ale troszeczkę soku dodam.
O, tak, nie, słuchajcie, nie do końca te pół cytryny wycisnęłam, także tak spokojnie. I teraz sobie to troszeczkę wymieszam. Dobra, nie za dużo. I teraz serek mascarpone razem z cukrem, z wanilią, z cytryną będę po troszeczkę dodawać do śmietany. I tutaj włączam już małe obroty, będę na zasadzie mieszania, wprowadzania. O, i tak powolutku trzeba to wszystko wprowadzić. O, ale pachnie, pachnie pięknie cytryną. Wszystko pięknie, mówię Wam. Uwielbiam takie zapachy. O, i będziemy tutaj już brali. Bardzo lubię tę łopatkę. Ja ją mam już od dłuższego czasu i ona się sprawdza, bo zobaczcie, ona fantastycznie, zaraz Wam pokażę do końca, jak tylko to wprowadzę. Ona, zobaczcie, tak ładnie wszystko zbiera bez najmniejszego wysiłku i później świetnie, zobaczcie, tu nic nie ma prawa zostać w tej misce, zwłaszcza jeżeli mamy takie dobroci. I potem tą łopatką świetnie się też rozprowadza krem na cieście, więc naprawdę bardzo pożyteczna. Ja ją dostałam w prezencie od mojej koleżanki, która zajmowała się sprzedażą w Topware czy coś tam. Nie wiem, dokładnie napiszę Wam tutaj, jak się ta firma nazywa, bo łopatka godna polecenia, mam ją naprawdę bardzo długo, a jest super. Dobrze. Dobra, słuchajcie, krem mam, ale będę chciała jeszcze sprawdzić, jeszcze dobrze wymieszam ten krem, bo chcę, ale fajny jest, leciutki. Chcę zobaczyć jeszcze, czy dodać trochę cukru, bo mam trochę jeszcze cukru, pudru. Chcę zobaczyć, czy cytryny nie trzeba dodać, czy tego aromatu wystarczy, czy jednak będziemy coś jeszcze kombinować.
Jeżeli chodzi o słodkość, to jest ok. Natomiast dodam jeszcze cytryny. Ale pyszny ten krem. Ale mógłby być troszeczkę bardziej kwaśny, czyli jeszcze dodam cytrynę i wprowadzę ją tu jeszcze tego. Także dobrze taką półwyciśniętą cytrynę ja dałam. Patrzę, żeby mi tutaj nie wpadła pestka, bo mi się tutaj gdzieś... O, jest ta pestka. O. Oj, teraz po prostu wymieszam ten sok już. O, co? Mówię Wam, jak puch, jak taka chmurka ten krem jest. Naprawdę. Bardzo pasuje do ciasta marchewkowego. Naprawdę jest super. Dobra. I myślę, że już będzie dobrze. Ja sobie to odłożę. Krem odłożę, to też odłożę tutaj, bo będę myła. Wody sobie naleję i będę zaraz kroić ciasto. Pamiętajcie, że jak cokolwiek robicie, to pijcie dużo wody. Ja się śmieję, bo moja kosmetyczka zawsze mi mówi, Pani Wandziu, trzeba pić dużo wody, pić dużo wody. A ja Wam powiem szczerze, że jak jest zima, to mi się tak za bardzo nie chce pić. No wiem, że powinno się ciepłą wodę z cytryną i tak dalej, ale wiecie, za każdym razem nie chce Wam się robić, iść po ciepłą wodę, ale przez to, jak są ostatnio mrozy, to zaczynam pić wodę, bo bardziej mi się chce pić. Zamykam ten mikrofon, bo sama się śmieję, jak takie te łyki takie straszne są, jak ja zaczynam pić wodę. No dobrze, ja sobie zrobię tak. Gdzie mój nóż mam? Przygotowałam sobie nóż i na razie na desce. Powiem Wam szczerze, że tak zrobiłam w takiej formie owalnej. Lubię tę formę, bo akurat mam, że tak powiem, porcję ciasta na taką fajną wysokość i zawsze mi to tak fajnie wychodzi. Natomiast nie mam takiego półmiska, ale tym się nie przejmuję. Muszę sobie, i teraz wezmę sobie na pół ciasto, przekroję. O. I sobie wezmę posmaruję. Ja dałam sobie rodzynki, uwielbiam.
Uwielbiam akurat ciasto marchewkowe, fantastycznie sprawdza się też na święta, dlatego że możecie dodać orzechy, możecie dodać więcej cynamonu. Ja też tutaj dodałam cynamon. Możecie dodać właśnie tych więcej takich bakali, plus taki krem i powiem Wam, że super ciasto. A ciasto marchewkowe jest przepięknie. Ja dzisiaj powiem Wam, że nie będę niczym ozdabiać, ale ciasto marchewkowe fantastycznie ozdabia się właśnie orzechami. No bo jak macie jeszcze takie marchewki z cukru, a można takie kupić, widziałam gdzieś w sklepie, no to powiem Wam, wygląda to wtedy wszystko naprawdę pięknie. Dobra, ja sobie tu zdejmę trochę tego kremu z tej łopatki. O, pięknie. Ja sobie dzielę tak mniej więcej na połowę ten krem, dlatego że zrobimy połowę do środka, a potem drugą połowę damy na wierzch ciasta. O, super, mamy to. I teraz przekładamy ciasto, ale mówię Wam, ale będę miała kawę jutro, bo dzisiaj nie będę miała kawy, bo no, o tej godzinie to ja już nie piję, po 16 nie piję kawy. Także zobaczcie, akurat ja miałam tutaj ten serek mascarpone chyba 200 czy 250, poczekajcie, zaraz Wam powiem. 250 i mniej więcej 250 dałam śmietanki, 30 ja mam akurat. Pamiętajmy o tym, żeby to wszystko schłodzić. Muszę Wam powiedzieć, że my na Teneryfie zrobiliśmy sobie ciasto marchewkowe, bo ciasto marchewkowe naprawdę nie potrzebuje żadnego robota. No, jedyną rzecz, no to ja akurat jak my tam mieliśmy tego mojego starego Thermomixa, to marchewkę sobie w Thermomixie rozdrobniłam, a tak no to w zasadzie można przecież na zwykłej tarce zetrzeć i też będzie, tak patrzę, chyba tutaj trochę te boki też tak wezmę, jak tort. O. No powiem Wam, będzie słodka rozkosz z taką chmurką. Mówię Ci, Lola, żebyś Ty umiała docenić, a nie będziesz mogła doceniać mojego kunsztu cukierniczego.
Ja się śmieję, że niektórzy z Was piszą: Wandziu, przyznaj się, że nie umiesz gotować. A ja zawsze mówię, no przecież ja już to dawno mówię, że ja nie umiem. Ale wiecie co, to jest tak. No nie wszyscy są kucharzami. Nie każdy jest, słuchajcie, piekarzem, nie każdy jest cukiernikiem. Także wiecie, no każdy sobie radzi jak umie, a ja właśnie zawsze zachęcam Was nie do perfekcjonizmu, zachęcam Was właśnie do podejmowania prób, żeby próbować, żeby, a może wyjdzie, a może będę to robić. Także ja zawsze mówię, że trzeba próbować, nie bać się tego, a wręcz jeżeli czegoś nie umiemy robić, a nam wyjdzie, no to muszę Wam powiedzieć, satysfakcja bardzo duża. O, także tak, ja nie umiem gotować, nie umiem piec, mam swoje takie niektóre potrawy, które lubię, ale teraz no jak mam więcej czasu, no to staram się robić też takie rzeczy, których nie robiłam do tej pory. Ale jeszcze powiem Wam, tak jak robię teraz i tak mi nie wychodzi tutaj może zbyt tak spektakularnie, jeżeli chodzi o to nakładanie kremu, ale powiem Wam, że ja z kolei kiedyś, jak byłam w jakiejś kawiarni za granicą, ale nie pamiętam gdzie, więc nie chcę Wam kłamać, nie wiem, czy to nie był Paryż, ale byłam właśnie w takiej cukierni, gdzie wszystko było takie idealne. Stałam, słuchajcie, z otwartą buzią i patrzyłam na to, mówię, Boże, jakie to piękne, nie wiedziałam, co jeść. No i w końcu wiecie, jak to było dawniej, mieliśmy mało tej waluty, więc słuchajcie, wyliczyłam te swoje drobne <laughs> i kupiłam sobie jakieś tam ciastko. Było piękne. No i w zasadzie powinnam zostawić kropkę. Nie wiem, czy dzisiaj tak jest, bo dzisiaj na pewno jest tak, że wiele rzeczy w cukiernictwie wygląda pięknie i smakuje równie dobrze, ale wtedy akurat to było tak, że nie bardzo mi to smakowało. I ja Wam powiem, że ja osobiście bardzo lubię właśnie jak się ciasto piecze w domu, ono jest niedoskonałe. Niedoskonała jest forma, ponieważ nie mamy, wiecie, nawet tych takich, jak to się obracają, bo ja też lubię patrzeć, jak na przykład są w internecie, no, jak dekorują torty. No robią to rzeczywiście, niektóre osoby robią to w sposób wspaniały. I ja zawsze mówię, każdy ma jakiś tam swój fach, swoją, wiecie, wprawę w robieniu w tym. I rzeczywiście, jak to się kręci, oni tam tak tymi dekorami robią, no cuda, cuda i uwielbiam na to patrzeć. Ale z drugiej strony naprawdę uwielbiam też właśnie tę tę niedoskonałość tych rzeczy, które robimy w domu. Od razu jak widzę takie ciasto, no to od razu muszę Wam powiedzieć, ślinianki mi pracują. Ja specjalnie może tu jeszcze jakieś takie zygzaki zrobię, co? Żeby to takie było niedoskonałe. Jak pokażę Wam tutaj też zdjęcie, jak byliśmy na tej Teneryfie, no to właśnie zrobiłam ciasto marchewkowe ze względu na łatwość tego ciasta i tam pokażę Wam właśnie, ja miałam karambolę i miałam granata. I ja w jaki sposób udekorowałam to ciasto, było również z kremem i powiem Wam, że było naprawdę bardzo, bardzo dobre. To co, próbujemy? Próbujemy czy nie?
Próbujemy.
Próbujemy. Dobrze, ja na razie zostawię to, sobie tu wyczyszczę tę deskę i zaraz będziemy kroić i do Was wrócimy. Ciasto gotowe. <clears throat> Ja oczywiście, słuchajcie, nie będę trzymać tutaj na desce, ale póki co jest mi wygodnie pokroić tutaj na desce. No i my już będziemy zaraz próbować. To jak ja tak popatrzę na to ciasto, to tam zamrażać nie będzie co. Także mamy dzisiaj taki podwieczorek, jutro będziemy mieli. Będzie super. Ja oczywiście zapraszam Was na herbatkę. Ja zrobiłam herbatkę tutaj taką ziołową trochę. <clears throat> Bardzo lubię, muszę Wam powiedzieć, te tygielki. Ja je kupiłam na Pchlim Targu jako nowy taki komplet i bardzo lubię, bo on ma takie podwójne dno, więc takie ścianki podwójne, nie dno. I wtedy fajnie się trzyma, nie parzycie się tą herbatą, a możecie sobie pić ciepłą, więc bardzo lubię te tygielki do picia herbaty. No fajnie mi się trafiło. O, no i teraz, słuchajcie, będziemy próbować. Ja oczywiście wiem już, jak to wszystko smakuje. Nie chcę w tej chwili jeść przy Was ciasta, dlatego że wiem, że niektórych to razi, jak ja jem przy Was. Natomiast naprawdę zestaw jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o krem plus właśnie ciasto marchewkowe, więc o, ja już Ci tu przestawię, żebyś to wszystko widział i taki kawałeczek ciasta z dobrą herbatką naprawdę bardzo poprawia humor, zwłaszcza w te okresy, kiedy jest na zewnątrz mróz, więc możemy sobie taką fajną herbatką poprawić humor. Ja oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście sobie zrobili takie ciasto, bardzo proste, tak jak mówię, na kanale jest ciasto marchewkowe, więc ja tam piekę z miłoszem, więc bardzo Was zachęcam do tego.
Właśnie to od razu zobaczycie, jak my razem pieczemy i to są takie fajne właśnie te wspólne gotowania. Miłosz akurat nie jest taki, wiecie, do kuchni on się nie garnie, ale jak go poproszę, to zawsze mi pomaga. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do tego, że jeżeli macie ochotę, podobają Wam się takie filmy luźne, vlogowe, przyjacielskie bym wręcz powiedziała, to żebyście podbili ten film. No i oczywiście koniecznie, koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy również robicie ciasto marchewkowe, czy ono jest waszym ulubionym ciastem, bo chyba prostszego ciasta nie ma, no może coś by się tam znalazło. No i oczywiście do tego, jeżeli nie wiecie, co napisać, to zostawcie nam serduszko. Bardzo lubimy, jak wy zostawiacie te serduszka, nam jest wtedy bardzo, bardzo miło. No cóż, ja się biorę za jedzenie, wyłączę mikrofon i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! Pa!
Wygląda apetycznie i na pewno będzie bardzo smaczne.
Na pewno jest pyszne. Zaraz spróbuj. Spróbuj od razu i powiedz, czy ci smakuje, dlatego że później bardzo dużo widzów pisze, że to ty jako osoba taka postronna, to po prostu wiesz, czy dobre. No pokaż, pokaż, że to próbujesz. <laughs> Pyszne jest.
Bardzo dobre. Naprawdę smaczne.
Prawda, ono nie jest suche, jeżeli chodzi o ten krem, też jest taki wyważony smakowo. Ta odrobina wanilii, ona tak fajnie, taki wiecie, daje też smak. Super jest. Bardzo dobre.